Z okazji nadchodzącej pełni księżyca, która będzie miała miejsce dzisiaj w nocy, czyli z wtorku na środę z 23 na 24 kwietnia 2024, dzisiaj o pełni w życiu osobistym i zawodowym. Jak osiągnąć tą pełnię w swoim życiu. Środek życia, czyli taka dorosłość między 30 a 50 rokiem życia, to jest taki moment, kiedy człowiek powinien czerpać z tego wszystkiego, co zainwestował w swoją edukację, w swój rozwój, to czego się nauczył zawodowo i to czego doświadczył osobiście, tak żeby to połączyć, żeby ta praca, którą wykonuje każdego dnia, obojętnie w jakim zakresie godzinowym, przynosiła satysfakcję, przynosiła lekkość z tego, co się wykonuje, a za tym, żeby szły finanse, czyli zasilenie Twojego budżetu osobistego po to, żebyś mógł się realizować w życiu osobistym tak, jak rzeczywiście tego potrzebujesz. Pytanie, w jakim miejscu życia Ty jesteś. Czy jesteś w takim miejscu, czy w takim, gdzie potrzebna jest transformacja, że jest to miejsce, w którym utknąłeś, czujesz się wypalony, zmęczony, nie masz satysfakcji z tego, co robisz, zmuszasz się do swojej pracy w większym lub mniejszym zakresie, być może nie widzisz wyjścia z tej sytuacji. Więc w takim miejscu, jeśli jesteś, to jest to największy sygnał, że potrzeba zmiany, potrzeba transformacji, potrzeba zamknąć coś, co tobie nie służy, że potrzeba odkryć jakiś mechanizm, który spowodował to, że doszedłeś do takiego miejsca, że nie cieszy ciebie to, co w życiu zawodowym, być może również osobistym robisz, jak to twoje życie wygląda. Ponieważ w perspektywie życia jest na wszystko miejsce i jest też czas na to, żeby to życie zakończyć, więc kiedy będziesz miał czas na to, żeby podjąć jakieś działanie, żeby cokolwiek zmienić, żebyś mógł się skontaktować z tym, co rzeczywiście daje tobie przyjemność, satysfakcję i przynosi pełnię w życiu osobistym i zawodowym. Dzisiejsza pełnia księżyca wypada z jednej strony w znaku Skorpiona, który jest kojarzony ze światem podziemnym, ze śmiercią, z umieraniem. Skorpion to małe zwierzę, które zadaje śmierć z ukrycia, zadaje cierpienie z ukrycia szybkim, jednym ukąszeniem, niczym taki mały sabotażysta, który wypełza gdzieś tam zza krzaka czy za kamienia po to, żeby coś się na tej planecie dla kogoś zakończyło. Z drugiej zaś strony ta pełnia nazywana jest pełnią różowego księżyca. Od pięknych, różowych, kolorowych płatków kwiatów, które zaczynają kwitnąć właśnie w tej części roku. Czyli z jednej strony życie, a z drugiej strony śmierć i taka właśnie jest wiosna, ponieważ żeby coś się mogło zbudować, żeby coś mogło urosnąć, potrzeba, żeby do tego było nawozu, czyli to, co jakiś czas temu umarło. I w takim najprostszym obrazie możesz zobaczyć, jak te liście zeszłoroczne, to, co tworzy ściółkę w lesie, to, co tworzy glebę, to, co właśnie daje podstawę do życia temu, co jeszcze żyje. Czyli patrząc na odniesienie do ludzkiej historii, ludzkiego życia, żeby sprząc to, co się dzieje w przyrodzie, z tym, co się dzieje w nas, ludziach, w tobie człowieku, w twojej sytuacji, to właśnie jest przeniesienie tego, że jeśli jesteś w miejscu trudnym dla ciebie, jeśli to jest miejsce zastoju, jeśli to jest miejsce utknięcia, miejsce wypalenia zawodowego, życiowego i zdrowotnego, to to jest czas na to, żeby odkryć to, co tobie nie służy i odkryć to i pożegnać, bo to jest właśnie coś, co symbolicznie potrzebuje zostać uśmiercone, coś, co potrzebuje zostać pożegnane, ponieważ już tak, w taki sposób nie, na przykład już nie ta praca, na przykład już nie takie obciążenie pracą, na przykład już nie takie dojazdy dalekie do pracy, na przykład już nie praca w czyjejś firmie. Natomiast to jest tak, że taki krok, jeśli się zdecydujesz na zmianę, jest związany z pójściem w pewne nieznane, a dodatkowo zamknięcie pewnego rozdziału, ponieważ jeśli nie zamkniesz czegoś, nie pożegnasz czegoś, to jest tak jak stanie w rozkroku. To troszkę jak w relacji na przykład przyjacielskiej czy damsko-męskiej. Jeśli nie pożegnasz kogoś, kto już odszedł, może nie z tego świata, natomiast z twojego kręgu relacyjnego, to następna osoba, która przyjdzie i stanie na twojej drodze, może ci bardzo tego kogoś przypominać, wręcz, że będziesz się mylił, czy ty rozmawiasz z tą osobą, która się nowa pojawiła, czy ty rozmawiasz z kimś, kto pozostaje w twojej pamięci, do kogo tęsknisz, a być może chciałabyś, żeby ten ktoś wrócił. Tym gorzej się ma, jeśli myślisz o kimś, kto już naprawdę umarł i do kogo już nie ma nadziei wrócić tutaj na tym na tym świecie. I dokładnie w podobny sposób ma się to z żegnaniem rozdziału w życiu, ponieważ to jest symboliczna strata, symboliczna śmierć związana na przykład z czymś, co robiłeś przez kilka lat, kilkanaście, być może z jakąś ścieżką edukacyjną, którą wybrałeś, gdzie sobie zainwestowałeś, być może nawet tego nie nazywałeś kiedyś, że inwestujesz swój czas, swoje wysiłki, swoje działania, na przykład w jakiś rozwój zawodowy w danym czasie, a dzisiaj tobie to już może nie pasuje. Nie pasuje to tobie w 2024 i to jest jak najbardziej w porządku. Może tak być, że to miejsce, w którym jesteś, ta praca, te czynności, które wykonujesz, sposób, w jaki to robisz, czy życie, jakim na co dzień żyjesz, po prostu jest już niepasowne do osoby, jaką się stałeś w 2024 roku. Oczywiście stawałeś się tą osobą nie przez 3 dni, nie od zeszłej pełni księżyca. To trwało, być może po prostu tego nie zauważyłeś, więc taki moment, kiedy czujesz się wypalony, kiedy po prostu już we wtorek czujesz się zmęczony kolejnym rozdziałem jutrzejszym i jeszcze w tym tygodniu w pracy i być może już myślisz, kiedy będzie czas pójścia na weekend i albo na majówkę, gdzie będziesz miał więcej czasu wolnego. Być może uciekasz od siebie w jakieś używki, w jakieś nałogi, w jakieś coś, co ci ma zapewnić na chwilę przyjemność, żeby uciec od tego, co po prostu za tobą gdzieś jest w twoich myślach, w tobie, że to miejsce, gdzie jesteś, po prostu to już jest miejsce, z którego trzeba wyjść. Więc spójrz na perspektywę swojego życia, zobacz, gdzie jesteś, ile masz dzisiaj, w tej chwili lat. Ja czasem klientom mówię, zobacz na swój dowód osobisty, sprawdź swój PESEL. Jak jesteś dorosły, to możesz zmienić to, co potrzebujesz zmienić. I zobacz też to w perspektywie takiej, to ile tobie jeszcze czasu na tej ziemi zostało do wykorzystania. To kiedy to zrobisz? To, co masz gdzieś w głębi serca czy w głębi umysłu, żeby o siebie zadbać, żeby spełnić jakieś swoje marzenie czy potrzebę zawodową czy osobistą. Więc zostawiam Cię z tym pytaniem w tej nadchodzącej pełni, bo to zawsze jest taki emocjonujący czas, kiedy natura i księżyc oddziaływuje na nie tylko morza i oceany, ale również na człowieka, więc jeśli się na chwilę zagłębisz w medytacji, w oddechu, jeśli będziesz ze sobą, po prostu być może w ciszy, w popatrzeniu na chwilę na przyrodę, na to, co za oknem, to będzie to taka furtka do skontaktowania się ze sobą, bo zawsze wtedy, kiedy pełnia, kiedy nów, wtedy możesz poczuć coś, co przychodzi z natury do ciebie To połączenie z czymś więcej można poczuć zdecydowanie mocniej, więc to jest taka niezwykła okazja do tego, żeby zobaczyć, co tak naprawdę już odeszło albo potrzebuje być pochowane, co już umarło, co potrzebuje być pożegnane i w jaki sposób potrzebujesz coś zrobić czy coś zmienić. Życzę Tobie pięknych refleksji i życzę siły, motywacji, połączenia z taką częścią siebie, która Cię będzie pchała do zmiany. Ja ze swojej strony tych, którzy mają takie poczucie, że się czują wypaleni i nie chcą się w tym procesie pogłębić, chcą temu zapobiegać albo czują się już nie na swoim miejscu zawodowym i chcą gdzieś indziej, a nie wiedzą jak. Zapraszam na konsultacje indywidualne. Monika Sztangierska.com. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam do kontaktu i życzę Wam pięknej pełni. Do zobaczenia.